Cześć, witajcie serdecznie na kanale Nowa Mowa.
Cześć, ja jestem Dawid.
A ja Daniel, witamy o dwudziestej pierwszej piętnaście dokładnie, jeżeli jesteście punktualnie z nami. A dzisiaj drugi odcinek z serii Konsekwencje E S B S-u, czyli Zespołu Emocjonalnych Bloków Mowy, jak dobrze wiecie, jeżeli oglądacie nasze odcinki. Drugi odcinek, czyli dzisiaj o trochę późniejszym już wieku niż takim dziecięcym, a będzie to wiek nastoletni.
Cinie. Mhm.
Będzie to naście, kilkanaście mm, lat, gdzie zmagamy się już z tym problemem od dziecka, czasem od wieku dopiero nastoletniego, gdzie ten problem się nasilił albo powstał. No i jakie teraz tutaj są, z jakimi konsekwencjami zmagają się osoby z S B S-em w tym wieku, jak chodzi o różne relacje, o, o nawiązywanie kontaktów z rówieśnikami, o budowanie relacji z rodziną, z mamą, tatą, gdzie jest ten okres buntowniczy, mimo tego, a do tego jeszcze dochodzi blokada mowy, jąkanie.
W tym wieku. Mhm. I tu oczywiście powiemy o własnych doświadczeniach, bo w tym wieku cierpieliśmy na E S B S, ale też opowiemy o doświadczeniach kursantów i to wszystko właśnie da taką puentę, jakie konsekwencje, następstwa mają bloki mowy właściwie na każdym etapie życia.
Mhm. Mhm. Tak, dokładnie, bo myślę, że możemy właśnie zacząć od tego wieku, no na przykład ja już w gimnazjum, bo to już taki wiek nastoletni, taki najbardziej intensywny moim zdaniem, jak chodzi o takie funkcjonowanie w społeczeństwie, że tak powiem, w klasie, prawda, gdzie już są, no też się chce zdobyć to, to, tą taką, ym, tą taką, taką popularność może w klasie, żeby być lubianym, to jest myślę na pierwszym miejscu, jak chodzi o społeczność.
Mhm. Tak. Mhm.
Wystąpienia są przed klasą, bo na przykład wychodzi się na środek i mówi się publicznie, na przykład jak pyta pani z polskiego, żeby opowiedzieć o lekturze, no to już są te występy emocjonalne. I do, i do tego dochodzą blokady.
Tak, i no i jak się to kończy?
To, to, tak, teraz do tego dochodzą blokady, gdzie masz jakąś wiedzę, a nie możesz tego przekazać.
Mhm.
I konsekwencją jest ten smutek i ta taka złość na sytuację w ogóle całą, na całe życie swoje, że dlaczego ja mam te blokady, nie mogę tego powiedzieć, a wiem, co mówić.
Mhm.
I to przygnębienie potem jest bardzo duże.
Mhm. To jest już wiek, kiedy jesteśmy często po różnych zajęciach, przejściach w gabinetach logopedycznych, gdzie już próbowaliśmy, nie wyszło, czyli już często straciliśmy wiarę, że cokolwiek się zmieni.
Dokładnie. Mhm.
Wiek młodzieżowy to też okres dojrzewania oczywiście, zmiana ciała, nieskoordynowane ruchy, I krytyka wszelaka za to, że się źle zachowujemy, źle mówimy, mutacje, za cicho, za głośno.
Mhm. Tak, dlatego że też, też przychodzą takie problemy szkolne z nauką, z rówieśnikami i różne inne, także jest to wiek naprawdę intensywny.
Mhm. Tak. Ścisłe przedmioty. Wiesz, klasa siódma, ósma, fizyka, chemia, dużo nauki, czyli okazje do mowy.
Mhm. Dużo nauki. Mhm.
I temu wszystkiemu jest tak trudno sprostać, bo wszędzie pytają, trzeba rozmawiać, trzeba odpowiadać, że niestety zaczyna się tracić nad tym kontrolę.
Mhm.
No i wtedy szuka się pomocy w rzeczach zewnętrznych i najprościej młodzież robi to poprzez gry komputerowe.
Tak, to jest taka najprostsza, najbardziej też dostępna, wydaje mi się, możliwość, ponieważ no już teraz każdy w tym wieku raczej ma komputer, laptopa, smartfon, tablet, cokolwiek, jakieś urządzenie, które służy do grania, do, do właśnie włączenia jakichś takich różnych y, funkcji w tej grze, gdzie można naprawdę się tak w nią wcielić w ogóle w te postacie, które są wielkie możliwości.
Mm. Tak. Tak. Mm. Tak.
No a no jednak dużo czasu się spędza. No i teraz dlaczego? No też często dlatego, o czym ja też często wspominam, bo sam to robiłem, że jednak było to takie odizolowanie się od tych problemów na co dzień.
Mhm.
Szczególnie właśnie jak ktoś ma blokady mowy, jąkanie, no to jest to pewne wyłączenie się, nie trzeba tam mówić.
No i tak powstaje też uzależnienie wtedy. Czy od telefonu.
Właśnie. I tu przechodzimy w uzależnienia nawet już, gdzie no pomagają nam yy, niby wyładować te emocje, czasami te gry, gdzieś tam się odizolować, ale uzależniają nas od grania.
Mm. Tak. Mhm. Właśnie, no i wtedy cały dzień można wypełnić konsolą, telefonem i nawet nie ma innej opcji, nie ma innego planu na siebie, jak tylko gra.
Mhm. Mhm.
I to pomaga właśnie, tak jak tutaj wspomniałeś, że troszkę wyłączyć się z tego świata problemów, szczególnie w grze, kiedy mamy wpływ na wszystko, tam my decydujemy, tam my mamy misję.
Mhm. Tak. Mhm.
Oczywiście teraz w tych grach też jest trochę trudniej, bo są gry, gdzie trzeba się komunikować ze sobą.
Tak, ten, teraz takich gier jest coraz więcej online, gdzie trzeba na bieżąco i to jeszcze szybko mówić, żeby tą informację przekazać.
Mhm. Szybko jeszcze. Tak, ale jakie jeszcze mamy problemy i konsekwencje tego, że są bloki mowy? No bloki to też napięcie, z którym po prostu sobie młodzież nie radzi. I takie napięcia można również eliminować przez używki. I to w najprostszym dostępnym sposobie to papierosy i alkohol.
Mhm. Tak, tak, to już ten wiek nastoletni jednak, no to często takie próby właśnie kosztowania, próbowania tych używek jednak się zdarzają.
Tak. Mhm.
No i często tutaj się zaczyna to uzależnienie, często na całe nawet życie.
A że alkohol wiemy, że w wielu przypadkach wpływa na rozluźnienie, tak że lepiej się mówi, więc często osoby właśnie w tym wieku młodzieżowym odkrywają.
Mhm. Tak.
Lepiej mi się mówi, jak napiję się tego, tego, tamtego.
Mhm. Czuję stan ukojenia jakiś tam, mm, fazę.
Mhm. Mam większą odwagę, podchodzę do dziewczyny, rozmawiam, mm.
Mhm.
więc imprezy, dyskoteki są okej.
Tak, właśnie. Mhm.
Mhm. Teraz w czasie pandemii ich nie ma, zobacz, i właściwie pozostają tylko prywatki albo gdzieś jakieś spotkania w jakichś miejscach niestrzeżonych.
Mhm. Tak. Mhm. Dokładnie. Mhm. Albo na przykład tylko w parze tam dwie osoby się spotkają gdzieś, prawda?
Mm. Tak.
No ale no jednak alkohol, no daje to rozluźnienie, ale czy to jest korzystne, czy to jest pozytywne? No oczywiście, że nie. To oczywiście wpływa, no to ma swoje skutki, prawda, uboczne.
Mhm.
Potem jest łatwo wejść w to uzależnienie, jak coraz częściej się po niego sięga. Tak samo papierosy też dają pewne ukojenie i rozluźnienie. Jak się wchłania tą substancję, tą nikotynę, to powstaje fuh, takie rozluźnienie chwilowe.
Tak.
Szczególnie jest taki efekt właśnie na początku, jak ktoś nie pali albo mało pali, jak zapali, to nawet ma fazę lekką, bo to ukojenie jest tak intensywnie odczuwalne.
Mhm.
Więc no tutaj na pewno używki są często właśnie tutaj
No ale to w tych przypadkach takich używek łatwo dostępnych, no ale wiemy, że są przypadki tak silnych bloków mowy i napięć i jąkania, że już sam alkohol nie wystarczy, papieros też, no i sięga się po...
łatwo dostępne. Mm. Mhm. Tak. Mocniejsze jakieś używki, mm, dokładnie.
No właśnie. Mm.
Substancje, które no już mają jeszcze większe skutki uboczne, jak chodzi o spożywanie ich i potem efekty.
Mm.
No, po tej fazie.
No jeśli chodzi o relaks, to tu mamy marihuanę najczęściej, żeby uspokoić się, pobudzić, znowu mamy amfetaminę.
Tak. Mhm. Tak.
I to są już rzeczy, no niestety, szczególnie amfetamina i inne z tych serii cięższych narkotyków, bardzo uzależniające, dopalacze.
Tak. Takie dopalacze właśnie, gdzie, gdzie, gdzie właśnie ostatnio była wielka afera, prawda, o tych dopalaczach, że gdzieś tam w Polsce nawet było na chwilę legalne podobno w coffee shopach sprzedawane i wycofali je zaraz, bo były tak, tak wielkie skutki uboczne, wręcz śmiertelne.
Mm. Tak. Mhm. Też innym sposobem oczywiście na odreagowanie tych napięć, nieradzenia sobie z samym sobą, szczególnie u chłopców, jest pornografia. To widzimy też, że, że jednak y, oglądanie, później czy jakieś problemy z masturbacją powodują to, że na chwilę jest to rozluźnienie, ale również to też ma czynnik uzależniający.
Mhm, tak. Mhm. Też tak, bardzo często jednak jest to, no jest to tak wielka potrzeba, że po prostu czasem nawet już jest tak nauczona ta osoba, że po prostu nawet jak nie potrzebuje, to i tak chce to robić, bo to już jest, to już wchodzi nawykowo właściwie, prawda?
Mm.
Więc no to jak każdy nawyk, no, wykonuje się po prostu z automatu.
Mm. I tu mamy takie właściwie opcje, kiedy młodzież próbuje sama zredukować te napięcia. Oczywiście To się nie udaje, bo bloki mowy i automat bloków mowy działa tak silnie i tak nieprzewidywalnie, że niestety to, że nas zaskakuje, tracimy pewność i w przypadku młodzieży dochodzi do tego momentu, kiedy na przykład nie radzę sobie z relacjami w domu, w szkole, nie mogę tego powiedzieć nikomu, jeszcze ze mnie się śmieją, nazywają mnie jakimś głupolem, jeszcze mam jakieś przezwisko związane z jąkaniem, to często dochodzi do tego albo gdzie jest ucieczka w domu, z domu, albo stany depresyjne, gdzieś w takim najgorszym oczywiście wydaniu to myśli samobójcze, bo takie też rzeczy mają miejsce, że no z wszystkim, właściwie z niczym sobie osoba nie radzi.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Tak. Pamiętam, że miałem kiedyś takie też sytuacje, takie dołki emocjonalne, jeżeli tak to można nazwać, jakieś takie myśli bardzo negatywne, wręcz samobójcze też się zdarzały, no i to była taka bezradność, taka bezsilność, że po prostu jestem do niczego, nic mi w życiu nie wyjdzie i już po prostu nie mam co ze sobą robić w ogóle, bo bez sensu jest takie życie.
Mm.
Jest taka bezsilność, tak silna, po prostu nic nie mogę, ani wyjść, ani dogadać się, ani poznać kogoś ciekawego, osobę jakąś bliższą, ani w domu powiedzieć, z czym, z czym mam problem.
Tak.
To też jest najgorsze, że nawet nie umiem powiedzieć tego, z czym mam problem. W domu, najbliższym.
Zresztą to działa, że tak, ale to działa to, że to potęguje, że mówienie o tym problemie jeszcze potęguje większe napięcie.
Tak. Większe emocje.
Rodzina chce pomóc, ale jest bezradna, więc widzisz tą bezradność wokół, specjaliści chcą ci pomóc, nie mogą, bezradność i dochodzi się do punktu zero.
Mhm. Tak. Mhm. Tak.
Właściwie po co się uczyć, skoro nikomu tego nie przekażę?
Nikomu nie przekażę. W ogóle mi się to nie przyda nawet, bo tego nie wykorzystam. Mm. I teraz...
Koledzy w szkole już mają dziewczyny, chodzą na randki.
Tak.
Tu nie masz dziewczyny, na żadnej randce nie byłeś nawet.
Mhm.
Więc również siebie skreślasz od razu, że być może nawet z takim jąkaniem blokami nigdy nawet nie spotkasz kogoś.
Mhm. Pamiętam, że nawet jak próbowałem właśnie powiedzieć komuś bliższemu, mamie, tacie o tym problemie, to właśnie to, to co powiedziałeś, wchodziły takie emocje, że od razu wchodził płacz, lament i nie dało się nawet powiedzieć jeszcze z tymi blokadami to, z czym mam problem tak naprawdę.
Hmm.
Mama tylko wiedziała, że mam problem ogólnie z mową, jakieś tam blokady jąkania, ale nie mogłem przekazać, jaki to jest naprawdę problem, bo nie dało się skomunikować normalnie.
Czasami wyjściem, pamiętam w moim przypadku, to była muzyka.
Mhm.
I lubiłem grać na instrumentach klawiszowych, lubiłem słuchać muzyki, nawet godzinami i to powodowało, że szło się zatracić w tej muzyce i rzeczywiście zapomnieć, tak jak w grze komputerowej też dużo grałem w gry, na szczęście jeszcze wtedy nie było tych online, więc nikt tam nie czekał po drugiej stronie, ale to wszystko było właśnie, żeby
Mhm. Mhm, tak. Mhm. Mhm.
Wykluczyć jakby ten, ten, ten świat tych bloków, zamknąć to.
Mhm. Tak, tak, tak. Zamknąć, no i to jest właśnie okej, to jest fajne, żeby szukać jakichś takich innych sfer jeszcze, gdzie można się wykazać.
Mhm. Mhm.
Coś, co podnosi naszą pewność siebie, coś, co stwarza, że jesteśmy bardziej wartościowi. A granie na instrumentach oczywiście jest takim elementem. Tak samo u mnie, w moim przypadku był to sport. Ja uwielbiałem trenować karate, trenowałem od dziecka, od piątego roku życia i jeździłem na zawody, zdobywałem różne medale, złote, sukcesy.
Tak.
No i to mnie budowało, budowało moją taką wartość, taką pewność jednocześnie siebie.
Mhm.
Dzięki temu to przekładało się też na mowę potem, bo mowa jakby w ogóle byłem bardziej pewny siebie, więc mowa też była tak automatycznie bardziej pewna.
Tak.
Mimo że i tak były blokady i to jąkanie, ale stawałem, ale bardziej pewnie mówiłem. No i to są bardzo ważne elementy właśnie muzyka, sport, granie na komputerach niekoniecznie, też to wyładowuje jakoś i pozwala się od-, odizolować od tego problemu.
Mhm.
Ale jednak konsekwencje grania na komputerach są wielkie, jak uzależnienie na przykład potem.
Tak. Ale też ważne, żeby właśnie też wtedy się pojawiały osoby, które coś nam zlecą sensownego. Ja pamiętam, mój wujek, jak założył restaurację, to zlecił mi produkcję menu na komputerze.
Mhm.
I to było coś, co angażowało. Trzeba było właśnie w programie komputerowym, graficznym zaprojektować to i tamto i tamto.
Mhm. Mhm. Super.
I to znowu pochłaniało czas bardzo dobrze.
Czas. Mhm.
Czułem się wtedy potrzebny, bo te menu było po-, wtedy potrzebne właśnie klientom.
Mhm.
I to właśnie daje tą wartość, że robisz coś dla kogo, dla kogoś, ktoś ci to zlecił i wtedy nie myślisz o tym problemie.
Mhm. Mhm. Tak.
Coś innego daje ci wartość.
Mhm.
I tu jest, myślę, ważne, żeby osobom, które mają no, różne problemy, nie tylko blokady mowy, ale szczególnie z blokadami mowy, żeby poszukać, na czym się znają, co umieją robić.
Dokładnie. Mhm. Tak. Mhm.
A na pewno każdy coś ma jakiś talent.
Dokładnie. Coś, co jeszcze lubi i mu się to podoba i mu wychodzi.
Aha. I wychodzi.
To śli-, to szlifuj to i to jeszcze bardziej się ucz w tym.
Tak. Tak.
Rozwijaj się, aby wykonywać to jeszcze lepiej. No i to właśnie buduje wartość siebie.
Tak. To buduje wartość i wtedy można zlecić właśnie komuś, na przykład zrobienie strony internetowej, zrobi, zarobi jakieś tam, tam może małe pieniądze, ale zarobi na początek.
Mhm. Na początku tak. A potem może więcej.
I wartość rośnie i to powoduje, że trochę się równoważą te cierpienia z sukcesami i jeszcze da, da się jakoś trwać.
Tak. No ale oczywiście też trzeba przejść do sfery treningu, już w takim wieku nowej mowy.
Mhm.
Czy jest sens, czy warto? No oczywiście naszym zdaniem jak najwcześniej warto, jak już wiecie z poprzedniego odcinku o dzieciach i konsekwencjach, ale jak ktoś zaczyna trenować, czy chce ża-, zacząć trenować nową mowę w wieku nastoletnim, oczywiście bardzo warto. Jest takich dużo kursantów, którzy właśnie zaczynają trenować nową mowę w wieku nastoletnim, bo przekonały się, że już inne miejsca jednak, no te jednorazowe treningi, na przykład w jakichś gabinetach, w jakichś gabinetach logopedycznych nie mają zbytnio sensu, to wtedy właśnie przechodzą na treningi nowej mowy, już intensywnie się wziąć za swoją mowę i trenować.
Mhm.
I wtedy te konsekwencje na przyszłość, na te kolejne lata już są małe, już znikają, bo już umiemy coraz lepiej mówić nową mową.
Ale oczywiście trening w tym wieku wymaga niesamowitego wsparcia rodziny, bo czasem jest właśnie ten taki czas, że coś nie wyjdzie, jeszcze zachowania z poprzednich lat, że ta nadwrażliwość względem siebie i autokrytycyzm jest duży.
Tak. Mhm. Może być. Mhm.
Trzeba wspierać mimo wszystko, motywować, dużo chwalić, wspólnie, najlepiej wspólnie poznawać nową mowę.
Tak. Mhm. Tak, dokładnie. Więc i wnikać w temat jak najgłębiej, oglądać jak najwięcej filmów naszych, które mogą motywować i inspirować, ale także inne osoby.
Mhm.
Też są różne kanały zagraniczne, które również mówią o, o różnych treningach, nie tylko o mowie, ale w ogóle o motywowaniu się do różnych działań, do celów, do tworzenia wizji siebie.
Tak.
Na przykład jak Arnold Schwarzenegger, nasz ostatni odcinek o nim właśnie, on też potrafi motywować, aby tworzyć wizję w swoim życiu i je realizować.
Mhm. Więc powiedzmy stop tym konsekwencjom, negatywnym konsekwencjom, żeby coś zmienić w życiu i zacząć żyć bez obciążenia bloków mowy i jąkania.
Tak jest, dziękujemy i pozdrawiamy Was serdecznie. Do zobaczenia jutro.
Do zobaczenia. Cześć.
Cześć.